Right, thank you very much and good afternoon to everyone.
Bardzo dziękuję. Dobry wieczór.
Thank you so much for the invitation.
Witam Państwa. Bardzo dziękuję za
I'm honored. And but of course, unfortunately, I cannot be there in person.
zaproszenie. Bardzo żałuję, że nie mogę osobiście uczestniczyć w spotkaniu, ale
However, also I need to apologize for my absence.
również muszę przeprosić.
I teach a class very soon to be part of this interesting panel. And I just like to congratulate the organizers for this extremely interesting conference as such.
Cieszę się, że mogę brać udział w tej ciekawej dyskusji, w tym panelu. Wysłuchałem tu już bardzo wielu
I also can make a promise that I will not exceed the time allocated to me, which might be good news for organizers and for moderator.
wystąpień, bardzo ciekawych. Postaram się nie przekroczyć mojego czasu, to sądzę, że Państwo to odbiorą jako dobrą wiadomość.
In fact, I would like to
Chciałbym
share my comments and to focus on a particular judgment of the European Court of Human Rights, which concerns the limits of free speech and blasphemy as such, although the word blasphemy, the notion of blasphemy, in fact, is not used explicitly.
podzielić się z Państwem moimi uwagami, a skupić się szczególnie na wyrokach wydawanych przez Europejski Trybunał Praw Człowieka dotyczących wolności wypowiedzi. W ogóle będę chciał też mówić o samym pojęciu bluźnierstwa.
However, this illustration would be a basis or would be this opportunity to try to answer the question whether or not there is a common European standard concerning free speech and blasphemy.
Pokażę Państwu to, co chcę powiedzieć na ten temat w taki sposób, żebyśmy mogli odpowiedzieć na pytanie, czy mamy do czynienia z jakimś wspólnym europejskim standardem dotyczącym bluźnierstwa, a wolności wyrazu, wolności słowa,
I mean, is there a European standard? And actually, by European standard, we, of course, we should probably be more precise by denoting that.
bo jeśli chodzi o coś takiego jak standardy europejskie, to należałoby też to jakoś precyzyjniej określić.
Is there some common norm, some common standard in Europe, of course, states which are part of the European system of human rights?
Czyli powiedzmy tak, czy istnieje jakaś norma, jakiś no właśnie standard w całej Europie, bo w końcu do tego systemu europejskiego też należymy.
This task and sharing these comments, of course, would normally take a bit longer than but I realize that that's all I have, so of course I'll try to be as precise as I only can.
To zadanie i podzielenie się z Państwem moimi uwagami mogłoby oczywiście dużo dłużej trwać. Ja rozumiem, że mam tylko tyle czasu, ile mi tu przeznaczono, więc będę chciał się w tym czasie zmieścić.
So, in 2018, the European Court of Human Rights delivered judgment in an Austrian case, US versus Austria.
A więc w 2018 roku Europejski Trybunał Praw Człowieka wydał wyrok w sprawie
And a few words are required about the facts of the case.
dotyczącej sprawy sądowej w Austrii.
Actually, in that case, this concerned a Conviction of a person, an activist, who delivered certain statements on quite small meetings, small gatherings in 2009.
Chodziło tam o ustalenie faktów. Natomiast doszło do skazania osoby, działacza, który sporządził pewne wypowiedzi, pewne stwierdzenia na pewnym zgromadzeniu, na serii zgromadzeń.
These meetings were organized actually by parties in Austria, and these meetings were supposed to provide the audience with some knowledge about Islam.
To były takie partyjne spotkania. One miały informować słuchaczy na temat islamu.
Now, just 30 persons participated in one of such meetings, and
I jakieś 30% uczestników takiego spotkania, jednego z takich spotkań,
the applicant, in other words, Ms. ES, I mean, her identity was not, how to say, revealed by the public, it was Miss ES.
czyli pani IS, której tutaj nazwiska nie będziemy ujawniać, pani ES, ona wygłosiła przemówienie oraz komentarze,
She delivered a speech, delivered some comments, which were, let's say, the origin of the problem.
z których właściwie ten problem wynikł, bo
So these comments and statements of ES, well, she commented, she shared her views on certain issues concerning the Muslim faith, but also one particular statement turned out to be problematic.
pani ta podzieliła się swoimi poglądami na temat wiary islamu i pewne problemy właśnie z tego wynikały, bo ona
And notably, she commented on the Prophet Muhammad, his alleged relationship, the marriage with a minor, and she also suggested and implied that Prophet Muhammad
wygłosiła uwagę na temat proroka Mohameda, jego mianowicie małżeństwa z osobą nieletnią i zasugerowała, że, czy sugerowała, niestety teraz nie wiadomo, co profesor mówi,
had in a way could prove that he, so this is in fact what she said, and this is what she implied.
dawało się wykazać, że ona tak sugerowała.
Now, so it was something more than a criticism concerning religious issues.
I teraz, czyli było to coś więcej niż sama krytyka dotycząca spraw religijnych.
It was something more than a critical approach.
To było coś więcej. To był taki, nie tylko podejście krytyczne, bo ona twierdziła po prostu, że Mahomet miał jakąś skłonność do nieletnich.
She alleged that Prophet Muhammad had some inclinations, some proclivity towards minors, and that is according to ES, that this is what results from some historical sources.
No i w każdym razie, że to niby wynikało ze źródeł historycznych.
Now, I need to fast forward in a bit, because, of course, there was domestic proceedings.
Teraz muszę troszeczkę wybiec do przodu. Bo oczywiście był proces i jeden z
One of the participants to that meeting was actually not a Muslim, he was a journalist, but he initiated some legal action.
uczestników tych spotkań to sam nie był muzułmaninem, tylko chyba dziennikarzem. I on jakby wszczął, zainicjował sprawę sądową, więc panią tę oskarżono, prokuratura się nią zajęła, sąd sprawę badał, sąd karny.
She was prosecuted by the Austrian prosecutor office. The courts examined the case, the criminal courts, and to cut a long story short, well, initially she was accused of spreading some inciting to hatred, but however, that fact was dropped.
No i krótko mówiąc, oskarżono ją o szerzenie czy też zachęcanie do nienawiści.
What she was accused of was, in fact,
Natomiast ją potem uniewinniono
blasphemy in a, we call it Shortly, although it had its also some more legal, let's say, expression.
bo na podstawie innych prawnych podstaw,
So she was well convicted of disparaging religious doctrine.
ale krótko mówiąc, oskarżenie było o szerzenie doktryn antyreligijnych, że przekroczyła jakoby granice wolności wypowiedzi.
And the Austrian courts considered that she overstepped the limits of freedom of expression, that her statements were not covered by that freedom. So, of course, I should say at this moment that we are discussing the situation of, let's say, 2009, examined couple years later.
Oczywiście w tym momencie można powiedzieć, że rozmawiamy o sytuacji z 2009 roku
And the domestic courts convicted her in all instances, but the Supreme Court of Austria pronounced on the case, I mean, upheld the judgment.
i później. Została skazana, potem austriacki Sąd Najwyższy się wypowiedział i podtrzymał ten wyrok.
Let me mention that that is, of course, not the first and not the last case of the European Court of Human Rights where an issue of blasphemy was raised.
Ale to oczywiście nie jest ani pierwsza, ani druga, ostatnia taka sprawa, kiedy Sąd Europejski, Trybunał
And interestingly,
zajmuje się sprawą bluźnierstwa.
27 years ago, 1994, there was another case against Austria.
Jakieś w 1994 roku był podobny przypadek, podobna sprawa, pan Instytut Otto Premingera przeciwko państwu Austrii i wówczas
It was called the Otto Preminger Institute versus Austria. And that case, in fact, it also constituted a point of reference, or even a precedent,
było podobnie, też rozeszło się o precedens, albo właściwie o punkt odniesienia.
if you wish. That was also a case against Austria, although that not necessarily is actually just a coincidence.
To również oczywiście nie przypadkiem było, że znowu Austria występowała po drugiej stronie w sądzie.
Although in the case from the 1990s, let's say the main problem was the blasphemy and the insult to the Christian faith and the prosecution of the case to those who committed that.
Głównym problemem wprawdzie było to bluźnierstwo, tym razem przeciwko wierze chrześcijańskiej wszczęto i przedmiotem śledztwa było.
But coming back to the case I wanted to end on, the Austrian courts decided that she committed
Ale wracając do tego przypadku, o którym zacząłem mówić, sąd austriacki postanowił, że ta pani dopuściła się bluźnierstwa, została ukarana
blasphemy. She was fined. She was punished by the courts with a fine of 480 euros.
grzywną 480 euro.
480 euros was the penalty.
Tak, tyle wynosiła grzywna zasądzona, więc
Now, in essence, of course, the court provided some reasons, considered that these statements were, in fact, value judgments.
oczywiście sąd uzasadnił swój wyrok. Powiedział, że to co ona powiedziała, to właściwie były oceny, a nie stwierdzenie faktów i że to, co ona zrobiła, sąd dalej twierdził, to było
They were not fact, statements of fact. And that what she did, according to the courts, what she did was that she intended to insult the
zrobione z myślą, z intencją, żeby kogoś obrazić.
followers through insulting the Prophet. And that was standing against the value that Austria considers important and namely religious peace.
Obrażając proroka, że obrażono muzułmanów i tak to sąd uzasadnił.
When European Court was examining the case, it actually considered and similar
I kiedy sprawa trafiła do Sądu Europejskiego, wzięto pod uwagę podobne przesłanki.
points were taken into consideration. Well, conviction and penalty was an interference with free speech.
Oczywiście
Of course it was, but sometimes interference is legitimate.
dotyczyło to wolności słowa, ale sąd zauważył, ten europejski, że istnieją pewne uzasadnione cele, które mogłyby usprawiedliwić takie wypowiedzi, na przykład jeśli by chodziło o utrzymanie pewnego spokoju społecznego albo raczej zapobieżenie niepokojowi społecznemu.
What the court observed was that there are some legitimate aims that might justify such interference, and maintaining some social order and maintaining or preventing disorder is one of them, because the religious peace as such does not appear to be the expressis verbis among the legitimate aims.
Spokój religijny to nie jest, nie należy wprawdzie do takich uzasadnionych celów, ale sąd tak to właśnie zinterpretował, że mianowicie, że zapewnienie spokoju społecznego i prawnego obejmuje również zapewnienie spokoju religijnego czy międzyreligijnego w społeczeństwie.
However, the court interpreted it this way, that ensuring social peace, ensuring legal peace also includes ensuring religious peace in society. Religious and non-religious groups should coexist peacefully. Secondly, both the Austrian court and the European Court of Human Rights considered that she, I mean the author of the statement, Ms.
Również sąd i austriacki, i europejski uznał, że autorka tych wypowiedzi, pani S., że ona obraziła uczucia religijne, że działała na szkodę
E.S., that she hurt religious feelings. She, in fact, acted to the detriment of the rights of others. So those who might feel offended and might have felt that their religious sensitivities hurt.
praw innych ludzi, tych, którzy mogli się poczuć urażeni, obrażeni, zranieni w swoich uczuciach i wrażliwościach religijnych.
Well, all in all, the European Court of Human Rights followed the approach of the Austrian courts.
Sąd Europejski zatem podtrzymał to, co mówił sąd austriacki, ale skoro wynikła z tego aż tak na takim szczeblu jednak dyskusja, pojawiło się też trochę krytyki.
However, the judgment as such provoked some interesting discussion in Europe, we also elsewhere. There was some criticism expressed by some authors, and that was, of course, a criticism from different angles.
Niektórzy,
One of them was that the court was, so to say, a bit too, perhaps, that in fact it allowed too much the authorities of Austria.
krytyka odbywała się z różnych punktów widzenia i powiedziano między innymi, że sąd, że tak naprawdę to sąd, że za dużo, za łagodny sąd był wobec władz Austrii,
There also was another concern, and I will express it straightforwardly, that the court is more, so to say, cautious and when it comes to Muslim faith, to Islam, than it is with respect to other religions and notably, precisely, the Christian faith.
że sąd był bardzo, zbyt ostrożny, jeśli chodzi o stosunki z islamem, że to być może nie byłby sąd taki łagodny, gdyby chodziło o inną religię, obrażenie na przykład chrześcijan.
Now, of course, it is intellectually interesting and even, I Would say, provoking that we perhaps could ask ourselves this question: would the case be
My to moglibyśmy się sami zapytać, czy przypadek, gdyby sprawa,
resolved the same way
czy ona by miała taki sam finał w sądzie, gdyby nie chodziło o Mahometa, proroka, którego obrażono, tylko gdyby tak chodziło o któregoś z proroków chrześcijańskich albo samego Jezusa Chrystusa.
not be the Prophet Muhammad who was assaulted, but one of the Christian prophets, or maybe Jesus Christ himself? Well, that question is, of course, hard to answer because we don't know what the court would say exactly in the same context.
Trudno na to odpowiedzieć, no bo takiego przypadku nie wiemy, co by sąd powiedział, gdyby sytuacja się powtórzyła w porównywalny sposób.
I would like to put some faith in the court in the way that I don't think that different approaches and standards should
No ale nie sądzę, że różne podejścia i standardy powinny być przyjmowane zależnie od tego, o jaką konkretną religię chodzi.
be taken depending on the religion. I think that the European Union and respect for rights of
Że jeśli przestrzegamy,
religious rights should be, let's say, a common standard.
szanujemy prawa jednej religii, to powinien to być taki sam standard dla wszystkich religii.
Now, of course, we know it.
Oczywiście to wiemy.
I mean, you know, it is a common knowledge that the European Court of Human Rights has been criticized sometimes for its judgments and approaches to issues of religious freedom.
To jest, wszyscy wiedzą, że Sąd Europejski był krytykowany za swój sposób podejścia do wolności religijnych.
You will most likely recall the judgment from the first decade of the century, Bellazzi versus Italy, the presence of crucifix in classrooms, where the first judgment of the chamber, of the seven-judge chamber, was overruled by the Grand Chamber.
Prawdopodobnie Państwo pamiętają wyroki z pierwszego dziesięciolecia tego wieku z Włoch, gdzie była sprawa krzyży w klasach szkolnych i tam pierwszy wyrok był obalony przez sąd wyższego rzędu, wyższej instancji i na końcu okazało się, że sąd uznał, że obecność krzyża nikogo nie
And so this matter was actually re-examined, and at the end, the court considered that the presence of the crucifix does not violate the rights enshrined in the convention.
obraża ani niczyich uczuć nie narusza.
But that was, of course, another context, another country, another context.
No ale tam jakiś kontekst może był inny. Inny kraj być może to zaważyło.
Now, let me try to answer the question I asked in the title of this presentation.
Spróbuję odpowiedzieć więc na pytanie, które postawiłem w tytule swojej prezentacji, czyli czy istnieje wspólny standard europejski, jeśli chodzi o granice wolności słowa?
Is there a common European standard when it comes to the limits of free speech? Well, in theory, there is, and it is indicated in Article 10, paragraph 2 of the European Convention, and the is a limitation clause and the criteria that we should take into account.
W teorii tak, w teorii istnieje i on figuruje w artykule 10 Konwencji Europejskiej i jest tam takie specjalne klauzule są i kryteria nawet wymienione, jakimi należy się kierować, ale nie waham się powiedzieć, że ten wyrok austriacki z całą pewnością,
However, I don't hesitate to say that this Austrian judgment is indeed indicative or a reflection of any common standard. And the judgment itself is indeed not very well reasoned.
że on wyraża w jakikolwiek sposób jakiekolwiek wspólne standardy. Również on nie był dobrze uzasadniony właściwie.
It is in a way And it is not the best example, let's say, of judicial thinking.
To raczej chodzi o jakieś samoograniczenie się. Jakby to nie jest po prostu najlepszy przykład porządnego, prawnego myślenia.
But I think that what is at least its value is that this illustration, it might be helpful in this debate.
No, ale mamy z tego taką korzyść, że ten przypadek może nam pomóc w tej debacie.
We might criticize it or not.
Możemy go krytykować, możemy go chwalić, ale
But what matters is that it proves one point.
on pokazuje nam jedną rzecz, że wolność słowa, wiemy, jak ważna rzecz to jest, to nie jest nieograniczona wolność.
Freedom of expression, important as it is, is not absolute. And I, of course, would not argue that it should be unduly or excessively restricted.
I nie jest to jakiś absolut.
What I'm arguing is that this discussion on the free speech needs to take into account also religious rights and the rights to freedom of religion and to, let's say, to be protected from
I chodzi mi o to, że dyskusja o wolności słowa powinna brać pod uwagę również prawa religijne i prawa do wyznawania religii, prawa do ochrony
this insulting and this abusive form of expressions.
przed urażaniem uczuć religijnych i przed takich już nadużywających tych uczuć.
Because criticizing or discussing is one thing, and insulting for the purpose of insulting, mockery, is not something that can convention, let's say, protects.
Obraza, jeśli odbywa się w celu obrażenia, to z całą pewnością nie mieści się w żadnej konwencji europejskiej.
And that should be insisted upon.
I tu powinniśmy przy tym obstawać, powinniśmy takiej pozycji, takiego stanowiska bronić.
So to sum up, this particular judgment is not a shining example of the court's reasoning in this type of cases.
A więc ten wyrok nie jest to wcale jakiś piękny przykład rozumowania sądowego.
However, it is interesting and important to stress that religious feelings and religious, let's say, area of human rights is not unprotected as such.
Nie jest to wzorzec z całą pewnością, ale jest on ważny dlatego, że podkreśla nam, uwidacznia nam, że uczucia religijne i cały ten obszar religijny, z religią związanych praw człowieka nie pozostaje bez ochrony.
It is, of course, against blasphemous statements.
Ona jakaś ochrona jest, jakaś się należy. Ochrona przeciwko stwierdzeniom bluźnierczym, takim wypowiedziom.
It's always a matter of individual approach, of considering the context and the purpose and so on.
Oczywiście sądy mogą różne stanowiska przyjmować w takich sprawach, zależnie od kontekstu, okoliczności, no ale jest jak jest.
But now trying to hit you with some final comments would be the following.
Natomiast chcę jeszcze powiedzieć, że wierzę, że powinniśmy ogólnie przyjąć, że Sąd Europejski, Sąd Praw Człowieka ma szansę chronić prawa wyznawców różnych religii.
I believe that we perceive in general the European Court of Human Rights and the system as such as a chance to pursue also rights of followers of religion, religious rights. It's not that this system is, I would say,
Nie jest tak, że to jest system
blind to these rights.
całkiem ślepy, że nie dostrzega potrzeby takiego czegoś jak ochrona tych praw.
So I'm afraid that my time is over.
Obawiam się, że czas mój się skończył, więc powtarzam, bardzo żałuję, że nie mogłem z Państwem być ani dłużej, ani na miejscu, no, ale myślę, że znajdą się tam u Państwa specjaliści wspaniali w tej dziedzinie i że będziecie mieli bardzo ciekawą dyskusję.
I, again, regret I will not be able to stay much longer, but I also know that there are excellent specialists on religious rights and human rights in the room. So I do hope that you will have interesting discussion. Thank you very much.
Bardzo dziękuję.
Professor, thank you very much for your presentation.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, za tę prezentację i za podkreślenie, jak pan sam powiedział, że istnieją ograniczenia na jakoś ograniczające prawa
Thank you for emphasizing, as you mentioned, some limits that are put on the law to express thinking or reasoning about different areas of social life. For example, freedom of speech, that there are some limits because of
występujące w różnych dziedzinach życia społecznego i że takie ograniczenia są
the peaceful life, because of public policy, because of protecting religious feelings and religious dimension of life.
na przykład związane ze spokojnym, pokojowym współżyciem, współistnieniem w różnych wymiarach życia.
So thank you very much for your presentation.
Także bardzo panu dziękujemy za tę prezentację.
I don't know if there are any questions from our audience.
Nie wiem, czy będziemy mieli jakieś pytania z sali, bo być może ktoś zechciałby zadać pytanie.
If someone wants to ask, I do not see any questions, so I think we forward to the next presentation.
Nie ma, nie widzę, nie słyszę, nie ma pytań, więc przejdziemy do prezentacji następnej.
Once again, thank you very much.
Jeszcze raz panu bardzo dziękuję.
Have a good day.